Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony songoAF i zapraszam na pierwszy odcinek nowej serii Zapytaj Songa. Żeby nie przedłużać, zaczynam odpowiadać na wasze pytania, więc zaczynamy. Jakie są twoje maksymalne ciężary w wyciskaniu, w przysiadzie i w martwym ciągu? Jak nie robisz ich ciężko, to napisz chociaż jakim ciężarem robisz, ile powtórzeń w sumie, tak, dobra. Więc maksów nie mam pojęcia jakie są moje maksymalne ciężary na ten trójbój, więc podam maksymalne ciężary, które pamiętam, więc tak. Wyciskanie leżąc, tutaj granica 150-160, dokładnie pamiętam, bo to było jakieś grubo ponad, sądzę, pół roku. I to był taki trening, gdzie właśnie postanowiliśmy dochodzić do tych maksymalnych ciężarów w wyciskaniu, więc tam było około 150-160. Martwy ciąg, więc tutaj też nie mam pojęcia, ponieważ ja nie robię klasycznego, czyli no nie robię, znaczy teraz zacząłem już w sumie, więc tam maksymalny ciężar był bodajże 255 kg, ale to był tak zwany rumuński martwy ciąg, ale to było troszeczkę zmodyfikowane. Jak chcesz zobaczyć, to sobie możesz właśnie wpisać rumuński martwy ciąg, bodajże taki materiał znajduje się na moim kanale, więc będziesz mniej więcej widział, jak to wygląda, jak my to robiliśmy. No a przysiad to jest, z tego co pamiętam, ostatnim razem taki maksimum, co w ogóle starałem się robić, to jest 184 razy i bodajże jeszcze z zapasem. Ok, kolejne pytanie. Gdzie dokładnie mieszkasz w Irlandii? Dokładnie mieszkam w Dublinie. Kolejne pytanie. Witam. A, dobra, to pytanie, które teraz przeczytam kawałek wam, zadał Bruce Willis i... A za chwilę o tym powiem. Więc początek pytania. Witam, mam 16 lat, 175 cm wzrostu, jakieś 62 kg wagi, trenuję na siłowni około 2 lata, nie mam super diety, staram się jeść zdrowo, suplementy jakie stosuję to kreatyna, BCA, carbo. Więc ta osoba, co to napisała, to jest najdłuższa wiadomość. Najlepiej niech się zgłosi do mnie na prywatnej wiadomości, niech napisze prywatną wiadomość na Facebooku. Wtedy odpowiem na tą serię pytań, bo tutaj jest naprawdę chyba z 10 pytań. Z 10 pytań jeszcze tutaj chcesz się dowiedzieć co nieco odnośnie startów, bo właśnie ten Bruce Willis planuje startować.
w tym roku, w październiku lub w następnym, w kwietniu. Nie wie, jak się do tego zabrać, więc napisz na Facebooku, z chęcią Ci tutaj podpowiem co nieco, coś na pewno się ogarnie, także napisz na Facebooku. Po prostu najlepiej też weź tą całą wiadomość, skopiuj i wyślij mi po prostu na Facebooku, wtedy będę wiedział, że to ty, więc na spokojnie sobie to wszystko ogarniemy. Kolejne pytanie. W tle Leroy. Tak. Jakie są różnice w treningu osób stosujących doping, a jakie u osób niestosujących? Mam na myśli konkretnie trening, zakres powtórzeń, progresję obciążenia, ilość treningów, w tym regenerację, dietę, rozkład makroskładników, suplementy, czy warto, jak tak, to jakie? Ok. Dwie grupy osób. Osoby początkujące i osoby doświadczone. Osoby początkujące, na przykład dajmy dwóch znajomych, którzy zaczynają ćwiczyć, dajmy 2 miesiące, mają staż około 2 miesięcy. Jedna z tych osób decyduje się na stosowanie dopingu. Tutaj zobaczycie bardzo duże różnice i praktycznie wszystko, co tutaj napisałeś, czyli ta osoba ogólnie będzie bardziej wytrzymalsza, bo zakres powtórzeń, im więcej powtórzeń dasz radę wykonać, tym to jest oznaka tego, że te mięśnie są bardziej wytrzymalsze. Progresja obciążenia tak samo, czyli tutaj wytrzymałość, ilość treningów w tygodniu też wytrzymałość, ale tutaj bardziej mi się w tym aspekcie najważniejsza jest regeneracja. No i regeneracja sama sobie, no to tutaj osoba początkująca, nie stosująca doping, na pewno ten zakres powtórzeń będzie mały, progresja obciążenia będzie też mała, nie będzie czegoś w stylu, że na przykład zaczyna, nie wiem, mogę sobie dołożyć około 50 kg na przykład, co osoby stosujące doping no, mogą sobie pozwolić na bardzo duże skoki tego obciążenia i czuć pompę od początku do końca, także tego na pewno nie ma, jeżeli chodzi o osoby początkujące. Jeżeli chodzi o osoby bardziej doświadczone, tutaj może być to dla Was delikatnym szokiem, co powiem, ale nie ma już aż takich widocznych różnic. Jedynie ta regeneracja jest troszeczkę mniejsza, no to jest pewne. Ale jeżeli chodzi ogólnie o wytrzymałość, to wszystko można sobie po prostu wypracować systematycznym ćwiczeniem. Osoby doświadczone, które systematycznie ćwiczą przez jakiś tam dłuższy okres czasu, Można powiedzieć, trenują na równi z osobami, które na przykład stosują doping. I nawet są przypadki, gdzie osoby, które stosują doping, są słabsze, jeżeli chodzi na przykład o siłę, progresję obciążenia tak samo. Osoby nawet, które są bez dopingu, potrafią tą progresję ciężaru robić o wiele większą niż osoby, które stosują, więc tutaj wszystko zależy od doświadczenia. Jedynie tak jak mówię, no tutaj bardziej osoby doświadczone, które nie biorą, mają ten problem, że ta regeneracja jest troszeczkę słabsza. Ale jeżeli na przykład jeżeli dwie grupy osób, czyli na przykład ta doświadczona, ta osoba biorąca doping, osoba, która nie stosuje, jeżeli tam się wszystko zgadza odnośnie diety, dieta jest dobrze zbilansowana i każdy spożywa suplementy, które na pewno pomogą, czyli białko, jakieś BCAA, kreatynę, no to sądzę, że osoby, które są właśnie, które nie stosują dopingu, powinny bardziej skupić się na przyjmowaniu tych suplementów, czyli tutaj pytanie, kolejne suplementy, czy warto, jak tak, to jakie? No to tutaj nie ma, odpowiedź jest bardzo oczywista, że warto, nawet trzeba. Białko, aminokwasy, BCAA, no i to wszystko. Mi się wydaje, że BCAA jest takim, tutaj jest kluczowym elementem, tylko oczywiście nie mówimy o dawkach na przykład 20-30 gram. Ja bym tutaj na pewno polecił takim osobom, oczywiście doświadczonym, przyjmowanie tych aminokwasów w ilościach na pewno ponad 50-60 gram dziennie. Wtedy na pewno zauważycie, że ta regeneracja jest naprawdę bardzo dobra i wtedy już różnic, jeżeli chodzi o osoby stosujące, a które nie stosują, tym co napisałeś, jest to niezauważalne. Ok, kolejne pytanie. Chociaż to nie jest w sumie pytanie. Wystartuj w Sopocie, tak dla czystej satysfakcji. Jeżeli chodzi o start w Sopocie, tak mówię, zobaczymy wszystko po pierwszych zawodach, jak to będzie wyglądać. Jak to będzie wyglądać, nie mówię po prostu, na dany moment nie mówię ani tak, ani nie. Zobaczymy w praniu, jak to wszystko wyjdzie. Kolejne pytanie. Czy ty czasami nie mieszkasz w UK? Jeśli tak, to byłbyś otwarty na zrobienie jakiegoś wspólnego treningu. Ogólnie nie mieszkam w UK, mieszkam w Irlandii, ale można powiedzieć, że tutaj te dwa kraje są bardzo blisko siebie. Jeżeli chodzi o komunikację, jakiś transport, też tutaj nie ma jakiegoś większego problemu, więc Czy jestem otwarty na zrobienie wspólnego treningu? Jestem. Tutaj nie ma problemu. Jedynie kwestia dogadania szczegółów, może też któryś z nas akurat, nie wiem, wybiera się w te rejony, gdzie mieszkamy, także też by było ułatwienie, ale tak mówię, to wszystko jest do ugadania, a jestem jak najbardziej otwarty. Kolejne pytanie. Twoje metody na zjechanie poniżej 10% BF-a i na co wtedy zwrócić największą uwagę? Ile czasu zajmuje Ci wycinka do poziomu 10, od poziomu 10 do na przykład 5? A więc tak, jeżeli Twoja metoda na zjechanie poniżej 10%, to jest chyba oczywista metoda, znana każdemu, który redukuje. Jest to po prostu deficyt kaloryczny, ostry trening i aeroby. To są trzy elementy, które są najważniejsze. I tutaj nie ma złotych środków, po prostu musisz to wszystko przestrzegać i czy wcześniej, czy później do jakiegoś tam, do zjechania poniżej tych 10 na pewno to osiągniesz. Ile czasu zajmuje mi wycinka od poziomu 10 na przykład 5? Nie mam pojęcia, ponieważ zaczynając redukcję mam poziom około 15 do 18 w tych granicach i w ciągu tych 3 miesięcy, nawet sądzę, że przed, bo jakieś 3-4 tygodnie przed już ten poziom tkanki jest bardzo niski. Więc można powiedzieć, że te 3-4 tygodnie to już jest takie podtrzymywanie tego i dopiero ten ostatni tydzień jest tam jakieś delikatne jeszcze zjechanie, ale to już praktycznie większość to jest woda. Także tak to wygląda. Kolejne pytanie. Zaczynasz redukcję w lutym, a w maju już start. Moje pytanie. Opowiedz dokładnie o tej redukcji, jak kalorie, aeroby, planowana waga i kategoria. Pozdrówki i powodzenia. Więc tak. Obecnie już od początku tego roku, nawet przed, kilka tygodni, bodajże do 2 tygodni przed Nowym Rokiem, już można powiedzieć, że tak delikatnie się wdrażam w to wszystko, chociaż przez cały okres i tak, i tak jadłem dość czysto. Starałem się, chciałem ogólnie zrobić tak zwaną świńską masę, ale oczywiście jakoś mi to nie wyszło. Z czego ogólnie można się w dużej mierze cieszyć, ponieważ teraz jestem na bardzo dobrym poziomie, więc ta redukcja będzie na pewno, nie będzie aż jakaś bardzo ciężka, czy na pewno będzie ciężka, ale nie będę musiał rzucić nie wiadomo ile tego tłuszczu. A widzę też, że ten jest, po prostu nabrałem tego mięśnia W wielu właśnie tych płaszczyznach, gdzie miałem braki, ten mięsień wyszedł, zrobił się taki grubszy, więc to jest to, co mnie najbardziej cieszy. No co tutaj mogę powiedzieć? Zaczynam redukcję od 6 stycznia. W ciągu 3 tygodni będę chciał zjechać od zapotrzebowania, które sobie obliczę dzień na przykład przed rozpoczęciem redukcji, czyli to jest, można powiedzieć, koniec masy. Obliczam zapotrzebowanie i przez 3 tygodnie obcinam od zapotrzebowania, 3-4 tygodnie, czyli 3-4 obcięcia od zapotrzebowania do około 3000 kalorii, może tam troszeczkę więcej dam. <clears throat> Później obliczam sobie wysokie, średnie, niskie węglowodany. Dla przykładu, na przykład 3000 kalorii mi wyjdzie w ostatniej fazie i dajmy na to, że będę miał 400 gram węglowodanów, obetnę od tego 100 gram węglowodanów, będę miał 300, więc automatycznie do obcięcia będę miał 400 też kalorii, ponieważ jedna kaloria to jest 4 gramy węglowodanów. Czyli będę miał 2600 przy 300 gramach węglowodanów i kolejne obcięcie do niskich węglowodanów to będę miał 200, czyli to jest kolejne obcięcie 400 kalorii, to wychodzi 2200 kalorii, więc na 3000, 3600 i 3000, 2600 i 2200 te pule kalorii będę miał przez najdłuższy okres redukcji, czyli to będą wysokie, średnie, niskie węglowodany. W każdy dzień będę po prostu bazował na innych węglowodanach. Po kolei wysokie, średnie, niskie, wysokie, średnie, niskie, wysokie, średnie, niskie. Oczywiście to jest na sam start. Oczywiście zobaczymy, co pokaże też, co pokaże czas. Zobaczymy, co tam, jak się będzie to wszystko zmieniać. A wiadomo, że po prostu tutaj jakieś korekty na pewno będzie trzeba wprowadzić. Ale na pierwszy taki ogień to będzie tak wyglądać właśnie. Aeroby, no to tutaj standardowo będę zaczynał od jakiejś nawet przed rozpoczęciem redukcji, gdzieś planuję od następnego tygodnia, już będzie trzeba zacząć jakieś aeroby robić. Od jednej sesji do prawdopodobnie będę kończył na dwóch pod koniec redukcji, może gdzieś już od, znaczy pod koniec, no tak 4-5 tygodni do końca już będę chciał robić dwa razy dziennie, na pewno rano na czczo i później po treningu. Także tak to wygląda. Co do planowanej wagi, jakieś tam delikatne plany są, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Też nie chcę tutaj strzelać.
strzelać wagą, jaka mniej więcej będzie. I kategoria tak samo, ponieważ teraz będę startował w kategoriach wagowych, bo już jestem już po prostu za stary na juniorów. Także tak to wygląda. Co do w kategorii wagi, no to zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. Ostatnie pytanie. Co myślisz o IF-ie na masie? Kalorie z solidną nadwyżką 300-500 kalorii. Dłuższe okno jedzenia około 8-10 godzin, około 4 posiłki, odstępy około 2 godzin jedzenia. Z faktu, że studiuję treningi o różnych porach, czasami inaczej, czasami po jedzeniu. Robię tak już trochę ponad 4 miesiące i poszło do góry 6 kg. Więc bardzo dobrze i dosyć sucho. Co ty myślisz? Więc tak, co ja o tym myślę i co myślą o tym inni, jest moim zdaniem najmniej istotne. Jeżeli coś działa, to się po prostu tego należy trzymać. W twoim wypadku jesteś na masie, masz nadwyżkę kalorii, jesz 4 posiłki w odstępach około 2 godzin, przy czym masz jakieś swoje zajęcia. Przez 4 miesiące przytyłeś 6 kg, jak piszesz dość sucho, więc wszystko wygląda dobrze. Rób tak dalej, jeżeli idzie, to jest bardzo dobrze. To wszystko. To pamiętaj, jeżeli coś działa, to się nie ma pytać, co ktoś o tym myśli, ponieważ jak działa, to znaczy, że robisz wszystko dobrze. Jeżeli by nie działało, no to wtedy no to jest oczywiste, że coś jest nie tak. Któryś element nie gra tak, jak powinien. Jedynie tutaj ten IF, który napisałeś, raczej nie nazwałbym tego IF-em. Dlaczego? Ponieważ masz 4 posiłki w odstępie około 2 godzin. Także jest to, można powiedzieć, w miarę normalna. Nie ma tutaj nic dziwnego tak naprawdę. Gdybyś miał 2 posiłki, byłbyś na masie i byś tylko to w 2 posiłkach jadł, no to wtedy już okej, no wtedy już bym mógł powiedzieć, że to jest jakiś no IF, no ale 4 posiłki w odstępach około 2 godzin, no to jest okej, bo jeżeli to spożywasz do 10 godzin, no to jest dobrze. Tyle. Także to było na tyle. Koniec, pytania się skończyły. Zapraszam do zadawania kolejnych pytań pod tym materiałem. Zapraszam do odwiedzania Facebooka. Wszystko macie w opisie. Zapraszam na Instagram, który jest już, można powiedzieć, chyba z rok czasu, ale nic tam nie ma. Znaczy, no teraz już coś tam wrzucam pomału.
I kolejna nowa rzecz. Jeżeli ktoś z Was chciałby pomóc mi, wesprzeć mnie, to macie też w opisie link do dotacji na PayPalu. Możecie tam wpłacić każdą kwotę. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o jakąkolwiek pomoc, wszystko macie za darmo. Jeżeli chcecie jakąś dietę, jakiś trening, piszcie po prostu na Facebooku i to się wszystko ogarnie. Oczywiście jedyna kwestia to jest po prostu oczekiwanie na tą dietę, ponieważ no różnie to bywa. Czasami odpisuję szybko, czasami trzeba poczekać kilka dni, a tak czy inaczej pomoc macie w 100% za darmo. Więc jeszcze raz, jeżeli chcecie mnie tutaj wesprzeć, PayPal, dobrowolna dotacja, ile tam chcecie wysłać. Będę za każdą pomoc wdzięczny, także trzymajcie się. songoAF, pozdrawiam bardzo serdecznie, na razie.